Witam bardzo serdecznie, ja jestem Ivellias i zapraszam Was na odcinek. W tym odcinku chciałbym Wam zaprezentować, jak tworzyć portale za pomocą pluginu Multiverse Portals. Na początku musimy mieć zainstalowany plugin Multiverse Core, a potem wgrywamy Multiverse, Multiverse Portals. Podstawową komendą jest ukośnik M V spacja list. Wyświetla on nam listę światów, które są obsługiwane przez serwer. Aby stworzyć nowy świat, wpisujemy ukośnik M V spacja create spacja nazwa świata, damy test, spacja typ świata, możemy normalny, netherowy i end, damy normal, spacja gener- ziarno generatora mapy lub ukośnik T, e, przepraszam, nie ukośnik, tylko pauza T, spacja, flat. Stwórzmy więc ten świat. Świat nam się właśnie stworzył. Aby się na niego przenieść, musimy wpisać ukośnik M V spacja T P spacja nazwa naszego świata. Przenosi on nas na ten świat. Aby stworzyć portal, potrzebujemy różdżki, które uzyskujemy komendą ukośnik ukośnik wand. Teraz musimy zaznaczyć, gdzie ma być nasz portal, więc zaznaczamy i musimy wpisać komendę tworzącą portal. Jest, brzmi ona następująco: ukośnik M V P spacja create spacja nazwa portalu. Ważne, aby dobrze ponazywać portale, gdyż mogą, może to się przydać przy ewentualnym usuwaniu. Damy test. Spacja. Tutaj wpisujemy po nazwie portalu tam, gdzie ma następność. W moim przypadku będzie to mapa surowcowa, która jest już stworzona, jest ona światem normalnym. Klikamy Enter. Pojawia nam się komunikat, że nowy portal test został stworzony i pora go przetestować. Tak, udało nam się przenieść na mapę surowcową. Kolejną sprawą jest, jak zmienić położenie portalu. Skoro zwykła komenda ukośnik setSpawn nie będzie działać w przypadku tych portali na mapach w pluginie Multiverse, musimy zastosować specjalną komendę. Ukośnik M V spacja setSpawn. Ustawia ona nam spawn dla danej mapy. Przetestujmy, czy Działa. Więc wracamy na naszą mapę i wchodzimy. Tak, przeniosło nas w to miejsce, gdzie ustawiliśmy spawn dla pluginu Multiverse. Kolejnym problemem jest przeniesienie się z jednego portalu na drugi. W tym celu musimy stworzyć aż dwa portale. Pierwszy zaznaczamy w taki oto sposób. To będzie portal, do którego będzie nas tepać. Więc wpisujemy ukośnik M V P create test dwa i nie wpisujemy, gdzie nas ma tepać. Jest to portal do odniesienia. I tworzymy kolejny portal. Tym razem piszemy ukośnik M V P create test trzy i piszemy P dwukropek nazwa portalu wcześniej stworzonego, w tym przypadku test dwa. Powinno nas tepnąć tam, kiedy staniemy na ten piasek. Tak się właśnie stało. Kolejnym problemem jest coś takiego na czacie. Pokazuje nam się przed nickiem nazwa świata, na którym jesteśmy. Sprawdźmy, czy działa. Tak, działa. Z jednej strony jest to dobre na dużych serwerach, ale z drugiej nie. Więc jak zmienić to przez Minecrafta, nie wchodząc w pliki? Piszemy ukośnik mv config prefix chat spacja false. W tym momencie powinno nam to zniknąć. Działa to na każdej mapie. Wystarczy, że na jednej z nich wpiszemy. Ostatnim zagadnieniem na dzisiaj jest usuwanie map. Piszemy więc komendę ukośnik mv remove nazwa świata. W tym przypadku będzie to test. Jest zastrzeżenie do tej komendy. Ona nie usuwa nam folderu z mapą, tylko usuwa nam z konfigu tak, że nie możemy już na nią wejść. Możemy ją z powrotem zaimportować, ale nie możemy na nią wejść. Możemy za to skopiować z plików, wgrać sobie na single, zmienić jej nazwę, co chcemy. Bardzo dziękuję za obejrzenie odcinka. Do usłyszenia.